Jeszcze dobrze nie opadł kurz po straszeniu w necie dwoma tygodniami ciemności, a już mamy kolejne rewelacje. Cóż, czekać tylko na powrót Czarnej Wołgi i Slendermana. Tym razem sprawcą naszej zagłady ma być Słońce, a dokładniej wywołana przez nie burza magnetyczna, która spali całą naszą elektronikę i zniszczy sieci energetyczne oraz cofnie nas do czasów przed Edisonem. Okej, ale po kolei. Zobaczmy najpierw, o czym mówią internety. dwudziestego pierwszego listopada nad Ziemią znajdzie się gigantyczna dziura koronalna, która wywoła silną burzę elektromagnetyczną. Okej, okej, tu trzeba pewne rzeczy uściślić, ponieważ brzmi to, jakby nad kulą ziemską miała pojawić się jakaś wielka koronalna dziura, a to kompletna bzdura. Tego typu twory znajdziemy na Słońcu. A czym w ogóle są dziury koronalne? To takie ciemniejsze miejsca w koronie słonecznej, czyli najbardziej zewnętrznej części słonecznej atmosfery, które związane są z aktywnością magnetyczną naszej gwiazdy. W zakresie światła widzialnego są nie do zauważenia, co zresztą zobaczycie w dalszej części materiału, w której pokażę wygląd tarczy słonecznej nagranej dzisiaj. Obserwuje się je w zakresie promieniowania rentgenowskiego oraz linii absorpcyjnych helu, czyli trzeba mieć specjalne filtry, a w takowe wyposażone są niektóre satelity obserwujące Słońce, takie jak Stereo czy Soho, do strony internetowej którego znajdziecie link w opisie. Można tam znaleźć aktualne zdjęcia i dane dotyczące naszej dziennej gwiazdy. Dziury koronalne rzeczywiście są źródłem szybkiego wiatru słonecznego. Podczas tak zwanego koronalnego wyrzutu materii plazma zostaje rozpędzona w polu magnetycznym Słońca i wyrzucona w przestrzeń kosmiczną. Wygląda to zjawiskowo, a tego typu protuberancje mogą mieć wielkość nawet kilku kul ziemskich. Jeśli tego typu wyrzut jest skierowany w stronę Ziemi, to doświadczyć możemy przy odpowiedniej jego sile właśnie burzy geomagnetycznej, z uwagi na to, że pędzić potrafi z prędkościami od dwustu do nawet dwóch tysięcy kilometrów na sekundę. Uderzając w ziemską atmosferę generuje zorze polarne, a także inne ciekawe efekty. Jednak wracając do artykułów, nie zobaczycie żadnej dziury w ziemskiej atmosferze, nie zobaczycie nawet żadnej dziury w atmosferze Słońca, no chyba że posiadacie odpowiedni sprzęt. Generalnie Słońce gołym okiem będzie wyglądało dokładnie tak samo jak zawsze. Kolejną wspólną rzeczą dla artykułów były tego typu fragmenty. Specjaliści uważają, że burze magnetyczne silnie oddziałują na organizm człowieka. Lekarze ostrzegają, że zakłócenia snu i zdolności do pracy, rozdrażnienie i nerwowość mogą odczuwać całkowicie zdrowi ludzie. W czasie burz elektromagnetycznych mogą też doskwierać bóle głowy, stawów i kręgosłupa. Specjaliści zapewniają, że takim niedomaganiom można zapobiec, przeznaczając więcej czasu na odpoczynek i sen. Jakby to nie było tak, że tego typu niedomagania wynikają właśnie z faktu, że na sen przeznaczamy coraz mniej czasu.
Okej, wszystkie te media niczym wiejski znachor powtarzają coś, na co nie ma absolutnie żadnych dowodów. Równie dobrze można by było powiedzieć, że ścięcie świętego dębu obgryzanego przez korniki wywoła masowe morderstwa na terenie powiatu. Badania prowadzone przez instytucje naukowe, a nie działy pseudonaukowe tych portali internetowych, nie potwierdzają żadnego wpływu na samopoczucie czy zdrowie człowieka. Tego typu burze potrafią zaburzać natomiast orientację niektórych gatunków, na przykład gatunków ptaków, które używają struktur mózgu używających pola magnetycznego Ziemi do rozpoznawania kierunku, w którym mają lecieć. Człowiek nawiguje jednak głównie za pomocą G P S, a nie odczuć wywoływanych przez mózg. Nie zrozumcie mnie źle, ja nie staję na stanowisku, że na pewno nie mają racji, na pewno tak nie jest, tylko w przeciwieństwie do nich wolę jednak zakładać, że najpierw trzeba by było znaleźć jakiekolwiek dowody to potwierdzające. Bardzo fajnie opisane badania znajdziecie również w opisie w dziale z linkami. Eksperci Centrum Prognozowania Sytuacji Geofizycznej zaznaczają, że jeśli mała burza magnetyczna rozpoczyna się w nocy, do rana organizm ludzki potrafi się do niej przystosować i łatwiej znosi dalszy wzrost aktywności geomagnetycznej. Doradzają, aby w takich dniach zawczasu przyjmować przypisane przez lekarza preparaty, a także unikać dużych obciążeń fizycznych i emocjonalnych. Jeszcze w żadnej ulotce nie czytałem o tym, aby burza magnetyczna miała wpływ na przyjmowanie leków, a już sugerowanie tego, żeby chrzanić harmonogram i przyjmować leki wcześniej niż powinno się je przyjmować, to jakieś niebezpieczne kuriozum. Wydawca, który to puścił, powinien zastanowić się nad tym, co zrobił, ponieważ puszczaniem takich bzdur może doprowadzić do tragedii. Ale cóż, kliki się zgadzają. Burza elektromagnetyczna może także wpłynąć na działanie urządzeń elektrycznych wykorzystujących komunikację radiową. Smartfony, tablety, nawigacje i dekodery telewizji satelitarnej mogą działać z przerwami. Owszem, może, może nawet dużo więcej, o ile jest odpowiednio mocna. No ale to już by trzeba było wiedzieć, o czym się pisze. Burze geomagnetyczne mogą mieć różną moc, opisaną zresztą na stronach Centrum Prognozy Pogody Kosmicznej, na którą to placówkę powołują się niektóre z mediów. Na noc z dwudziestego drugiego na dwudziestego trzeciego listopada przewidziana jest burza geomagnetyczna o stopniu G jeden, czyli mała, nic nieznacząca, wyśmiewana w szkole burz geomagnetycznych burza. Jedynym efektem, jaki może mieć na ludzkość, to wywołanie zórz polarnych, które swoim zasięgiem objąć mogą również tereny północnej Polski, więc jeśli nie będzie chmur, to polecam szczęśliwcom wybrać się na obserwację. Jednak przy okazji tych durnych artykułów na światło dzienne wypływa pewne zagrożenie związane z burzami geomagnetycznymi. Nie jesteśmy jako ludzkość za bardzo przygotowani na nadejście takiej ekstremalnej burzy geomagnetycznej. W historii mieliśmy już do czynienia z takimi potężnymi burzami.
Za największą uważa się tę z tysiąc osiemset pięćdziesiątego dziewiątego roku, kiedy to na Słońcu obserwowano liczne plamy słoneczne związane z aktywnością magnetyczną Słońca. To znaczy, im więcej plam, tym bardziej aktywne jest Słońce. Wyrzut masy był wtedy tak ogromny, że dotarł do Ziemi po niecałych osiemnastu godzinach, podczas gdy normalnie zajmuje mu to od trzech do czterech dni. Spowodował on wyłączenie sieci telegraficznych w Europie i Ameryce Północnej, a zorza polarna widoczna była nawet na Karaibach. Jednak nasze Słońce obecnie nie ma praktycznie żadnych plam słonecznych. To jest nagranie naszej gwiazdy, które wykonałem dzisiaj. Kolejnym ostrzeżeniem była burza geomagnetyczna z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w Kanadzie. Burza ta uszkodziła transformatory wysokiego napięcia i pozbawiła prądu na dziewięć godzin około sześciu milionów ludzi zamieszkujących region Quebec. Nie jesteśmy przygotowani na globalne naprawy, ponieważ właściwie nie istnieje coś takiego jak zapasy dużych transformatorów, a wyprodukowanie kolejnych trwać może nawet kilka miesięcy. Dlatego też wielu naukowców bije na alarm, aby zabezpieczać nasze sieci elektryczne poprzez instalowanie różnego rodzaju zabezpieczeń w postaci chociażby kondensatorów o dużych pojemnościach. Inni eksperci uspokajają jednak, że nawet bardzo silna burza geomagnetyczna nie jest w stanie spalić i zniszczyć naszych satelitów. A jeśli chodzi o naziemne sieci elektryczne, to nawet jeśli trzeba by było dokonywać napraw, to główne budynki użyteczności publicznej, jak szkoły czy szpitale, najczęściej wyposażone są we własne zapasowe źródła energii. Ja tam jestem zdania, że lepiej zabezpieczać się zawczasu i przygotowywać na taką ewentualność chociażby nowo budowaną infrastrukturę elektryczną. Co do głównego wątku, to ani dziś, ani jutro, ani nawet za tydzień nie spodziewamy się żadnej super burzy geomagnetycznej, więc możecie spać spokojnie. Wasz sprzęt ocaleje, a razem z nim wasze konta na różnych portalach, które lubicie. Zapytałem też widzów, co stałoby się z Ziemią, gdyby dziś wydarzyło się to, o czym e, mówiły media. Nie zawiedli. Podsumowując, nie musicie się bać ani o prąd, ani o